Dobrze, moi drodzy, pora na taką kolejną tutaj paczuszkę, oczywiście z tej takiej multipaki. Znowu tutaj dwa takie gadżety. Były to takie, bym powiedział, gratisy, które dostałem właśnie robiąc tutaj taki zakup. Były to niby darmowe gadżety, no ale już widzę, że jeden to na bok ten woreczek. Pierwsza rzecz, no to zapakowane też taki pokrowiec, taki futerał, takie oto obcinaczki do, do plecionki. Mam już jedne tego typu. No i powiem Wam, no takie, słuchajcie, takie cążki do kółek łącznikowych. One są tutaj zakończone właśnie taki zagięty dzióbek do rozwierania kółek łącznikowych, no i oczywiście do cięcia plecionki, żyłki, takie po prostu obcinaczki. Mam już jedne i powiem Wam, że tamte, co ja mam, no wyglądają ciekawiej. No ja tak mówię, co darmowe to, ale sprawdzimy, przetestujemy na plecionce, jak tną, no bo to o to chodzi, czy faktycznie spełniają swoją funkcję. E, momencik, sięgnę sobie po plecionkę, przygotowałem sobie właśnie w tym celu plecioneczkę, no i sprawdzimy, czy spełniają swoją mm, funkcję. No słuchajcie, pierwsze cięcie eleganckie, bez zająknięcia, tak bym powiedział, także plecioneczka e, jeszcze raz na ten moment, no tną fajnie, także do plecionki sprawdzają się, może nie wyglądają jakoś, jak to się mówi, na bogato, e, takie, takie obcinaczki, ale też mówię, no niby to ta darmocha, ale, ale najważniejsze, że tną, e, nie ma jakiegoś, nie trzeba po kilka razy, aż się ta plecionka przerwie, także spełniają swoją funkcję. E, jeśli chodzi o cięcie, jestem zadowolony. E, z blokadką, o taką można sobie tutaj zblokować, schować do tego pokrowczyka. No i taki gadżet, myślę, że się przydadzą te moje, które już któryś sezon używam, też chińskie, też na początku bardzo fajnie cięły, teraz no jest różnie, trzeba je też podregulowywać od czasu do czasu. No zobaczymy. Na razie działają pierwsze cięcia bezbłędne. Myślę, że to się przyda. No i kolejny taki gadżet, który sobie wybrałem.
Oczywiście na zdjęciach wyglądał trochę taki masywniejszy. To chwytak do ryb. Nie wiem, czy kiedykolwiek on mi się przyda, wiecie, chyba pod wpływem jakichś emocji to kupiłem. No, ale taki, no, niby ma to siłę jakiegoś ucisku. Teraz sprawdzimy, no. Słuchajcie, taki chwytaczek. Nie wiem, czy jakbyśmy mieli dwumetrowego suma, czy to by wytrzymało. Powiem Wam, e, jeśli chodzi o ten chwytak, to uważam, że kicz, a nie hit. E, także ja osobiście tego nie polecam. Że to był, e, nazwijmy to gratis, więc nie będę z tego powodu ubolewał. Może, no troszeczkę to takie malutkie jest, zobaczcie, nie? Delikatne mi się wydaje. Także na duże potwory nie sądzę, że to się na dłuższą metę sprawdzi. E, ewentualnie jakieś takie nie, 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 nieduże, około metrowe ryby, no może tutaj sobie byśmy tu, myślę, że tak, że jakbym to sprawdził jakoś siłowo na jakiejś tam większej masie, e, to jak najbardziej, ale e, gdybym miał to drugi raz wybrać nawet za darmo, powiem Wam szczerze, żebym tego nie zrobił, wziąłbym sobie coś inne, nie wiem, co mnie podkusiło, ale no nie wiem, czy to będę używał w ogóle, nie? Ale było za darmo, wziąłem, no i zobaczymy. Także jeśli chodzi o moje takie pierwsze wrażenie, no to raczej jest takie, jestem zdegustowany, tak powiem, i na pewno pieniędzy żadnych bym za to nie dał i tego nie kupił. No trudno, ale jest taki gadżet kolekcjonerski u mnie się znajdzie. No to moi drodzy, pora na paczkę numer trzy. No i zaglądamy do środka, zobaczmy, co znajduje się w tej paczce. E, oczywiście domyślam się, kolejny niezbędny arsenał e, wędkarza. Moi drodzy, co tutaj mamy? Pierwsze co, to kupiłem sobie taką e, koszulkę wędkarską. Czasami pod moimi filmami nieraz pytacie mnie e, o części mojej garderoby wędkarskiej, ponieważ w tej paczce znajduje się też koszulka wędkarska. E, no to pokażę Wam, pochwalę się Wam. E, no i Zobaczymy w rozmiarze, w rozmiarze L. Ja mam metr osiemdziesiąt cztery wzrostu, waga dziewięćdziesiąt kilo, L-eczka z taką jakąś rybą, chyba bas to jest, tak. Taka koszulka, dosyć taki, taka bawełenka przyjemna. No, czasami troszkę jakoś tam wędkarsko trzeba się ubrać, nie? No to moi drodzy, przymierzę ją sobie, zobaczmy. No i moi drodzy, koszulka na mnie, eleczka, powiem Wam, idealna, także na osoby o podobnym wzroście, metr osiemdziesiąt cztery, waga dziewięćdziesiąt kilo, jak najbardziej polecam ten rozmiar. No taka, słuchajcie, koszulka na ryby. Nie była droga, niecałe trzydzieści złotych albo i czterdzieści złotych, nie chcę Was kłamać. No powiem Wam, na ryby może być, nie będzie szkoda. Taka sobie, słuchajcie, jakaś bawełenka z jakąś tam domieszką, ale leży, uważam, dobrze. Jest ok, dobra. Bierzemy się za kolejny i myślę, tu jest taki najważniejszy element tej paki, na który czekałem wręcz z niecierpliwością. I teraz tu Wam go pokażę. To, moi drodzy, jest wreszcie plecak wędkarski. Chodziło mi o plecak, który będzie w miarę poręczny, nie będzie jakiś bardzo duży. No i ja do tej pory, moi drodzy, korzystałem już chyba ósmy sezon z plecaka zakupionego w jakimś sklepie wędkarskim, takiej, wiecie, znanej marki na rynku wędkarskim. Swoje już <laughs> naprawdę przeszedł ten plecak, był przeze mnie wielokrotnie już e, podszywany, wzmacniany, gdzieś wiadomo przy tych zwłaszcza zimowych, takich jesienno-zimowych wypadach, gdzie mamy na sobie naprawdę tego ciucha bardzo dużo, e, gdzieś te szelki mi się, tak jak tutaj widzicie, wy-, wyszarpywały. E, już jest w niektórych miejscach wręcz prześwituje, także naprawdę swoje przeszedł. Plecaczek, moi drodzy, idzie do lamusa. E, plecak niedużych rozmiarów, e, pudełka o wielkości kartki formatu A cztery powinny do tego plecaka się zmieścić. Pierwsze takie wrażenia, plecaczek z tyłu wyposażony, takie widzicie na plecy, takie specjalne tutaj pianki, aby po prostu wygodnie nam się go nosiło.
No i myślę, że dosyć tak jakby się porozciąga, że faktycznie mimo tych niewielkich gabarytów wydaje się, że no może być takim pojemnym dosyć plecakiem na te kilka pudełek, zwłaszcza kiedy idziemy ze spinningiem, bierzemy na określone oczywiście łowienie może niewiele pudełek, taki plecaczek może być naprawdę bardzo, bardzo funkcjonalny i za chwilę go przetestujemy. Zamki, zobaczmy sobie zameczki. Wszystko tutaj na razie chodzi płynnie. Gdzieś tam znalazłem pewne sugestie co do zamków, żeby sobie je na przykład woskiem potraktować, natłuścić, wtedy takie zamki płynniej chodzą, ale one naprawdę tutaj bardzo, bardzo to wszystko tu płynnie, solidne szycie, wygląda to naprawdę bardzo fajnie, taki solidny, mocny materiał plecakowy. Bałem się, że przyjdzie do mnie jakaś taka, wiecie, delikatna szmatka. Także porównując go do plecaka, który przed chwilą wyrzuciłem, no to ten materiał wygląda taki naprawdę solidniejszy. Szeleczki, oczywiście szelki też regulowane, także możemy sobie ten plecak pod siebie dopasować. Od razu sobie go wrzucę. No, będę go sobie musiał podregulować. Na ten moment pusty, no to wiecie, no to leży dobrze. No tutaj mamy karteczkę A cztery. No i zaraz sobie przekonamy się faktycznie, czy ten plecak spełni moje wędkarskie oczekiwania. Wyposażony oczywiście tutaj w kilka takich, widzę, przegródek kieszeni. Tu po zewnętrznej części na takie mniejsze jakieś pudełka, jakieś tam akcesoria możemy sobie tutaj właśnie wrzucić. Tu mamy jeszcze kieszonkę dodatkową taką, tu blokowaną taką patką, zabezpieczoną takim właśnie tutaj zapięciem. Tu mamy jakieś naszywkę, możemy sobie coś tu przyczepić, jakbyśmy chcieli. Dodatkowa taka tutaj jest zewnętrzna kieszeń. Też na jakieś niewielkie pudełeczko. Zobaczcie. Można sobie tu coś będzie włożyć. Jeszcze zajrzymy teraz do środeczka.
No i zobaczymy, jak tutaj to wygląda od środka. Zobaczcie. Może, może tu kurczę fajne te pudełka, które mam, wejdą. No zaraz zobaczymy. I tutaj większe, jeszcze tutaj takie pojemniejsze tutaj miejsce, przegroda. To już faktycznie na te większe jakieś pudełka. No to co, moi drodzy, yy, powrzucamy trochę pudełek, zobaczymy. Tu jeszcze w środku jakaś taka e, kieszonka. No powiem Wam, naprawdę bardzo e, przyzwoity plecaczek, niedużych rozmiarów, ale sprawdzimy, co on w sobie pomieści. Słuchajcie, mam tu taką skrzynię z pudełeczkami różnymi. No i sobie zobaczymy. E, także takie, w takiej wielkości pudełka pakujemy raz. E, pakujemy dwa. No tu jeszcze mamy miejsce na coś, jakieś dodatkowe, takie pojemniki. Mam tutaj z przynętami, e, które trzymam w tych oryginalnych pojemniczkach. E, można sobie coś tutaj jeszcze podokładać na boki e, i takie powiedzmy dwa e, pudełeczka można tutaj jeszcze dołożyć. Ewentualnie można tu jeszcze takie jakieś pła-, takie bardziej płaskie pudełka i one spokojnie tutaj, słuchajcie, wejdą. Ten plecak się zapnie elegancko tutaj. Także coś tutaj jeszcze możemy podokładać. Coś, co mamy luzem. Nie wiem, na przykład okularki, jakbyśmy chcieli. To myślę, że też by tutaj z boku weszły i, i plecak się powinien zamknąć. Zaraz sprawdzimy. No, słuchajcie, zamyka się tu bezproblemowo. Także już jedna część tutaj zapełniona. No i tu mamy kolejną do wypełnienia, także jakieś kolejne pudełeczko, zobaczcie, można powkładać. Jakieś przynęty tu jeszcze też mam. Coś tu można dołożyć. Na przykład takie chwytaczki, te obcinaczki można sobie też tu ułożyć. Po prostu problem polega na tym, że tego pudła tutaj niestety nie zapakuję, ale mogę je zabrać luzem i w ręku nosić. No, chciałem się trochę pozbyć tutaj tych... Aha, coś tu wypadło mi. Gdzieś. No, to znajdę później.
Paczka numer cztery, moi drodzy, to również był gratis, z którego skorzystałem właśnie w tej promocji. Gdzieś ten, a nóż tu schowałem, dobra. Rozepniemy, już zaglądamy do środka. No i tutaj, moi drodzy, kolejna taka, bym powiedział, wędkarska garderoba, arsenał wędkarza, które stanowi uzupełnienie tego ekwipunku. To, moi drodzy, torba. Przymierzałem się już od dawna do zakupu też torby wędkarskiej, ale właśnie też o niezbyt dużych gabarytach, ponieważ w swoim, na swoim wyposażeniu posiadam taką naprawdę dużą torbę wędkarską, ale też to nie zawsze jest do końca takie poręczne. Na jakieś typowe zasiadki jak najbardziej, ale nawet biorąc pod uwagę te wypady zakleniami, to słuchajcie, jeżeli plecaczek nie spełniłby tych funkcji, bo tam troszeczkę mam inne pudełka, niektóre innych gabarytów, za chwilę sobie też zobaczycie, jak to wygląda. Mamy torebkę, powiem Wam, słuchajcie, około pięćdziesięciu centymetrów długości. Po zewnętrznych tych bokach są nieduże kieszonki, ale do których też, słuchajcie, myślę, coś będzie można zapakować, jakoś tam jakieś drobiazgi. No i moi drodzy, oczywiście ta torba może być też uzupełnieniem tego plecaka, ale e, słuchajcie, ona jest dosyć, widzę, taka pojemna, posiada jakichś takich dodatkowych, słuchajcie, kieszonek, nie wiem, to są chyba takie, wiecie co, przegródki, jakbyśmy chcieli sobie e, porobić, to są takie dołożone przegródki. E, w środku są rzepy i możemy sobie też porobić e, takimi dodatkowymi wkładkami z rzepami, e, dodatkowe takie przegródki tutaj w poprzek tej torby. E, ja je na razie wyciągnę, nie jest mi to w tej chwili jakieś niezbędne. Także dwie kieszenie, coś tutaj zawsze można sobie schować. Dodatkowo widzicie takie, takie no, klapy.
zabezpieczające dodatkowo. Od przodu, e, od przodu też jest e, kieszonka. E, też można sobie jakieś tam pudełeczko, coś tutaj schować. Taka, powiem Wam, poręczna torebka. E, jeżeli chodzi o materiał e, i o cenę, w jakich te torebki były, ja to jakiś tam chyba gratis uzyskałem, że właśnie zrobiłem jakieś zakupy. To myślę, że torebka w tych pieniążkach, w jakich ona jest sprzedawana, jak najbardziej jest ok. Dodatkowo tu macie takie, wiecie, gumowane, coś można sobie też tutaj na zewnątrz umieścić, zaciągnąć i będzie nam tutaj to fajnie trzymać. To mam tutaj taką saszetkę, tam mam różne akcesoria, no troszkę waży, no i słuchajcie, no tu wchodzi bez problemu, pudełeczko z jakimiś spławikami, zapakujemy. Kolejne pudełko z jakimiś tu akcesoriami po długości, jeszcze mam tu luz, można coś włożyć, nawet jakieś worki z zanętą tutaj poupycham. No i ona jest też, mówię, taka tutaj fajna, wysoka, więc można tutaj jeszcze coś do tego dołożyć. I zostaną nam jeszcze tutaj kieszonki po bokach, będzie można coś upchać. I taka torebeczka na ryby, powiem Wam, jak najbardziej jest ok. E, jedyne co tu już mi się jeszcze tak mm, rzuca, a nie tyle rzuca, co wyczuwam, no taki, słuchajcie, delikatny zapaszek jest tej torebki. E, ale powiem Wam, jest pojemna, troszeczkę tu się zapakuje. Z tyłu jeszcze jakaś taka siateczka, coś można sobie tu wsadzić, ale na te moje takie wędrówki, e, tutaj długość tego paska na ramię jest też regulowana, można sobie dopasować. No i moi drodzy, gdzieś tam e, na jakiś tam e, spacer nad wodę będzie jak najbardziej ok. Materiał wygląda dość solidnie. Mm, aczkolwiek jeżeli chodzi o porównanie tej torby, a wykonanie tego plecaka, to tutaj jest zdecydowanie lepiej. E, także tutaj te pięć gwiazdeczek bym dał na pięć gwiazdek. No tu bym powiedzmy dał jakieś cztery gwiazdeczki.
Moi drodzy, jeżeli chodzi o te zakupy, to ja naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolony. Jako ciekawostkę powiem Wam tylko tyle, że wartość tych spławików jest niemalże równa wartości tej torby, także możecie sobie tutaj wyobrazić i porównać, jak to <laughs> wygląda. Całość tych zakupów zamknęła się w niespełna czterystu złotych, także zobaczcie, naprawdę uważam, że bardzo fajne rzeczy naprawdę będą przeze mnie wykorzystywane w moich wędkarskich wędrówkach. No i moi drodzy, jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie w komentarzu, a może ktoś z Was już korzysta z takich rzeczy i chciałby podzielić się swoją opinią, to zrób to również w komentarzu. A jeżeli uważacie, że zasługuje na tą łapkę, ewentualnie jeżeli jesteś tutaj gościem na moim kanale, a podoba Ci się ten zakupowy content i chciałbyś tutaj częściej zaglądać, to oczywiście subskrybuj ten kanał, bo oczywiście nie jest to jedyny film. Na pewno wkrótce pojawią się jakieś kolejne, ponieważ koszyki zakupowe na tych wszystkich platformach u mnie niemalże codziennie się tam gdzieś zapełniają, dorzucam coś nowego, także już w planach kolejne fajne zakupy wędkarskie. Także zapraszam już Was na kolejne moje filmy, które będą właśnie lokowane na tym kanale, na kanale WRZOSu. Postanowiłem rozdzielić tą tematykę zakupowo, testowo, serwisową, stąd powstał pomysł na osobny kanał, także zachęcam Was również do subskrybowania kanału WRZOS Fishing T V. Jeżeli naprawdę chcecie poczuć smak wędkarskich przygód, to tam oczywiście cały wędkarski content się znajduje. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Dzięki za oglądanie. No i oczywiście zapraszam Was ponownie wkrótce. Do zobaczenia.